Nagroda jest to satysfakcją dla, dla, i zadowoleniem dla wszystkich dostawców i hodowców bydła, których mamy piętnaście tysięcy, pięć tysięcy pracowników, no i milionów konsumentów w kraju i za granicą, którzy wybierają nas na co dzień i obdarzają nas zaufaniem.
Tak, to już dziewiętnasta edycja Podlaskiej Złotej Setki Kuriera Porannego, czyli rankingu największych, najlepszych przedsiębiorstw w naszym regionie. Rankingu, który pokazuje kondycję podlaskiego biznesu.
W pierwszej dziesiątce najlepszych firm w naszym regionie oczywiście znalazły się firmy z branży rolno-spożywczej, z branży budowlanej, jest także przemysł maszynowy i to jest, to jest, to są, można powiedzieć, te największe firmy w naszym regionie. Trzeba podkreślić, że wbrew takim początkowym jakimś obawom i trudnościom ten ubiegły rok mimo wszystko okazał się znacznie lepszy, znacznie lepszy niż przewidywali eksperci, niż przewidywali przedsiębiorcy. Można powiedzieć, że na pewno pandemia nie zaszkodziła tak, jak się początkowo to wydawało. No w tym roku oczywiście są nowe wyzwania, jest zupełnie inna sytuacja międzynarodowa i pewnie ten rok już chyba taki, taki kolorowy jak ten ubiegły, który podsumowujemy dzisiaj, nie, nie jest.
To w ciągu ostatnich kilku lat Polska przeżywa okres rozwoju gospodarczego. Związane jest to oczywiście co najmniej z kilkoma elementami, z międzynarodową koniunkturą, działaniami władz publicznych, działaniami rządu, który stara się zabezpieczyć jak najlepsze warunki działalności przedsiębiorców, pomocą szeroko rozumianych władz publicznych, ale przede wszystkim jest to związane z tym, że Państwo tu obecni na sali potraficie te warunki wykorzystać. Gdyby nie wasza przedsiębiorczość, wasza umiejętność prowadzenia działalności gospodarczej, tego rozwoju po prostu by nie było. Cieszę się, że ta setka pokazuje, że ciągle mamy do czynienia z rozwojem gospodarczym naszego regionu. I myślę, że dzisiaj już mało kto w Polsce traktuje województwo podlaskie jako to województwo, które kiedyś kojarzyło się z furmankami i tak zwaną ścianą wschodnią. Dziś symbolem naszego regionu są dobrze rozwijające się firmy z sektora rolno-spożywczego, ale także te z innych dziedzin, o których wspominali gospodarze.
Myślę, że to jest dobre też podsumowanie tych dokonań, które przedsiębiorcy nasi z terenu naszego województwa przez ostatni rok osiągnęli. Analiza tych dokonań, tych Dokonanych kroków rozwojowych w różnych aspektach, bo tutaj będą klasyfikowane i mniejsze, i większe przedsiębiorstwa, ale myślę, że grono osób, które dokonywało tej oceny, jest na tyle miarodajne, te różnego rodzaju kryteria też są zobiektywizowane, także myślę, że to da również nam taki obraz naszej podlaskiej gospodarki. Chcemy, żeby ona jak najintensywniej się rozwijała, ale też mamy świadomość trudnych czasów, które nam towarzyszą. Wcześniej COVID, teraz zamieszania wojenne, które wywołały i w dużym stopniu inflację, kryzys energetyczny. To wszystko na pewno bardzo utrudnia działalność przedsiębiorcom.
Przedsiębiorcy kreują nasze dochody. To dzięki nim możemy choćby teraz planować najwyższe w historii samorządu województwa podlaskiego wydatki w naszym budżecie, ale to też jest siła naszego regionu. Dzięki ich determinacji, dzięki ich pracowitości nasz region się po prostu rozwija.
Największy przychód za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Miejsce pierwsze.
I w sumie można powiedzieć, że zaskoczenia nie ma, bo po raz kolejny zwycięzcą został ła
Panie i panowie, Spółdzielnia Mleczarska Mlekovita!
Mlekovita, triumfatorem Podlaskiej Złotej Setki Przedsiębiorstw za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Zapraszam pana prezesa Dariusza Sapińskiego. Mlekovita, czyli marka sama w sobie, niezagrożony od już ładnych paru lat lider Złotej Setki. Tym razem przychód sześć miliardów trzysta trzy miliony. Dodajmy, że w tym roku Mlekovita, której nazwę wymyślił obecny tu na scenie pan prezes, świętuje swoje trzydziestolecie i za to poproszę o wielkie, wielkie brawa. Panie prezesie, proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, to niesamowita przyjemność i odpowiedzialność móc stanąć w tym miejscu pośród e, znamienitych uczestników Złotej Setki na czele z panem ministrem, z panami posłami, z panem wojewodą, panem marszałkiem, no i wybitnymi menadżerami i odebrać tę wyjątkową nagrodę. Nagrodę opartą na twardych danych, twardych danych makroekonomicznych potwierdzających, że mleko, grupa Mlekovita jest największą grupą mleczarską w tej części świata. I odebrana nagroda jest de facto po prostu nagrodą dla piętnastu tysięcy dostawców, producentów mleka i milionów konsumentów, którzy wybierają nas na co dzień i obdarzają nas zaufaniem. Wiadomo, że Podlasie, kraina mlekiem płynąca, doskonałe warunki są do hodowli bydła mlecznego i produkcji mleka i w tym się specjalizujemy. Dlatego też e, dziękuję za przyznaną nagrodę, no i życzę wszystkim uczestnikom tegorocznej setki jeszcze lepszych wyników w tym roku. Dziękuję bardzo.
Serdecznie gratulujemy, panie prezesie.
Proszę Państwa, brawo, brawo i jeszcze raz brawo. Najlepsi z najlepszych na Podlasiu w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Pokonali wszystkie bariery koronawirusa. Zapraszamy również pana prezesa, proszę dołączyć. Bardzo pięknie dziękujemy i serdecznie Państwu gratulujemy.